E, no witam serdecznie.
Witam.
Z kim mam przyjemność?
Z Rafałem z Warszawy.
Cześć, cześć. E, jakie masz pytanie?
Mam pytanie do Murańskiego młodego.
Słucham.
Dla, dlaczego wyzywasz od konfidentów i chcesz papierów od Alana, skoro bronisz Ferrariego, a jest jawnym sprzedawczykiem i są na niego papiery?
Ale ja nie chcę żadnych papierów od Alana.
Ale co, no jak powiedziałeś do Alana, dawaj papiery.
Jakie, jakie papiery?
Dawaj papiery, no a bronisz konfidenta, konfidenta jawnego bronisz, rozumiesz?
A ty, a ty słuchałeś rozmowy, czy nie słuchałeś rozmowy?
Tak, tak, słyszałem, słyszałem, cwaniaczku ty.
No i co słyszałeś?
To słyszałem, że chciałeś papiery od niego.
Nie, że on powiedział, że on...
Od Alana, tak, że, że konfident, że to, że tamto.
Bo, no bo jest internetowym konfidentem, no. Sprzedał, sprzedał Denisa.
Posłuchaj, bronisz Ferrariego, Ferrariego bronisz, a Ferrari jest konfidentem jawnym, są papiery. Widziałeś w internecie?
Stary, ja nie widziałem nikogo papierów, mnie to gówno interesuje, to nie jest, to nie jest moja bajka.
Nie, nie widziałeś? No to nie wyzywaj kogoś od konfidentów i nie uważaj takiego prawilniaczka z tym swoim tatusiem, no.
Mówię o twoim praw... Ja mówię... Rafałku, ja mówię o twoim koledze tutaj, e, który jest internetowym konfidentem, tak zwanym online, rozumiesz? Online.
Posłuchaj, posłuchaj, online, a twój, twój kolega Ferrari jest jawnym konfidentem z komendy. Widziałeś papiery? Czy ci wysłać?
No myśli.
To wpisz sobie, wpisz sobie w Google papiery na Ferrariego, są wszystkie, wszystkie dokumenty na niego, jest jawnym konfidentem. A chłopaka tutaj oczerniasz, bo powiedział na parówę jakiegoś Ferrariego, konfidenta, na konfidenta to się sprzedaje od razu.
Mhm. A, czyli on jest, co, jest, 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 czy, czyściutki, tak?
Sam kurwa, sam słyszałeś kurwa, że on cały czas kłamie.
Tak.
Ja mam wyjebane, jeszcze raz to powiem, wyjebane mam w tą sytuację, co tam się kurwa stało, tylko wiem, że ta paruwa kurwa kłamie. I co, tylko o to mi sytuacji chodziło, że ta kurwa pała kłamie, bo tak kurwa nie było to, co on przedstawia, żeby se followersów kurwa podbić i wyświetlenia na YouTubie. O to mi tylko kurwa chodzi. Ja nikogo kurwa nie sprzedałem kurwa.
Ale poczekaj. Alan, dziesięć minut temu to byłem za Murańskim, a teraz to z tego Murańskiego za to, co robi. Z Ferrarim jest, to taka sama pała jest jak, jak ten, jak ten Ferrari. No.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.
No, dziękuję, to co chciałem powiedzieć. Boxdel chudnij, bo widać, że na twarzy schudłeś.
Pozdrawiam cię, Rafałku.
Coś spada, ale na razie się nie, nie pucuje,
No.
Buziaczki.
wiesz ile. <laughs>
No, trzymajcie się na razie.
Dziękuję, cześć.
Kolega chyba nie zrozumiał, nie? Ja nie chcę żadnych... <laughs> Dobra, jeszcze nie chcę mi się kontynuować.
Okej, ale ty, bo, bo mam, mam...
On się cały czas mi szczeka z tymi papierami, bo papier to jest dowód na to, że się ktoś e, rozpruł.
Mateusz, mamy aktualnie prawie sto tysięcy ludzi tylko na tej transmisji na żywo. E, Przyszło bardzo dużo nowych osób. E, No i trzeba jakby, tylko lekko bym chciał odświeżyć temat, e, mianowicie jaka jest różnica pomiędzy internetowym konfidentem a konfidentem z komendy według waszych takich, e, według twojej terminologii?
I to... Żadna. Żadna. Wręcz przeciwnie. Nie, to żadna. Żadna. Oczywiście, że żadna. Bo on...
A mu-, czy mógłbyś sprecyzować jeszcze raz, y, dlaczego nazwałeś Alana internetowym konfidentem? Jaki jest główny powód?
Ponie, ponieważ, no,
Taki, żeby
Tak, słucham.
ponieważ, ponieważ rzucił na Amadeusza informację o tym, że komuś przykładał nóż do gardła. Czy to jest prawda, czy nie, tego nie wiem. Jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewien, że nie. Ale prawdy nie wiem. No, jestem procent, że, że, że yy, ale nie, no, w ogóle to jest mitoman Pierwszej, pierwszej rzeki, więc w ogóle nie ma takiej możliwości. Raczej, no bo ja nie wiem, ręki nie dam uciąć, tak? Nie wiem, co tam było. Ale to, że on powiedział, że w ogóle sam fakt, że przykładał komuś nóż do gardła, to już go sprzedał. To już sprzedał kogoś, kogo nie lubi. E, Ale sprzedał też kogoś, kogo lubi, bo wziął, bo powiedział, że Adrian Polak... Dobra, powtarzam się, no ale poprosiłeś, to, to okej, zrobię to specjalnie dla ciebie, Michałku.
Że, ale po, poproś, poproszę, żeby, żebym usunął story.
Eee, po, Adrian Polak cię poprosił, jakby cię Adrian, a jakby cię Adrian Polak poprosił, żebyś, żebyś, żebyś szedł na Ukrainę i mordował i gwałcił kobiety, to też byś to zrobił?
Żebym usunął story, żebym usunął story.
Albo jakbyś, jakby ci kazał ściągnąć gacie i zapierdalać e, po...
No to... To ty byś mógł stanąć, ty byś, żeby się wyrżnęli w dupę, dobrze. Ty byś mógł ściągnąć gacie.
Nie, nie, nie sprowokujesz mnie, śmieciu.
No.
Nie, widzimy się w klatce, nie sprowokujesz mnie.
Ty byś mógł. No, dobrze.
Też te, taki, te, tego typu wyzwiska prosiłbym, żeby, żeby ten, żeby ograniczyć mimo wszystko.
W dupę to ty masz z, z serdecznego od Denisa.
No, no, no. E, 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 e.
Już. Z serdecznymi pozdrowieniami.
Dobrze.
<laughs>
I, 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 też, i też prosiłbym właśnie o, o skończenie tej, tej grypsery i tego, tego wszystkiego. Chociaż zadałem pytanie odnośnie tego, bo jest ono dosyć kluczowe, ponieważ to też był o, ognisko zapalne, yy, które was zaczęło.
Poza tym, stary, o czym to... Kończąc temat, kończąc w ogóle finalnie temat, stary, ty, że ty w ogóle jeszcze funkcjonujesz, to, to jest dla mnie niebywałe.
Że ty funkcjonujesz, kurwa.
Ty na rundkach normalnie sprzedałeś chłopaka, co, gdzie, z kim jeździ, co robi, no ty idioto.
Kiedy, kurwa, kiedy, kurwa, sprzedałem chłopaka? Powiedz mi. Kiedy sprzedałem, kurwa, na rundkach?
Na rundkach z, De z Denisem powiedziałeś, co, co robi, gdzie jeździ, z kim jeszcze trzeba było powiedzieć, kurwa, jakim papierem sobie tyłek podciera, stary.
No ale powiedz, że co? Co? Co, co takiego powiedziałem? Ale powiedz, powiedz, co powiedz, co, co, co powiedziałem? No powiedz, co powiedziałem.
No co ty nie wiesz?
No eee, ej, kurwa, głupi, kurwa, uśmiech twój debilny.
A co ty myślisz, że to, to wyjdzie...
Eee, no powiedz, co powiedziałem.
A co się jeszcze, że myślisz, że to wyjdzie z moich ust, że wy co ty?
No. No. Ale powiedz, co powiedziałem, bo ja kurwa nic takiego nie powiedziałem, właśnie o to chodzi, że nic nie powiedziałem takiego.
A nic nie powiedziałeś.
No.
Aha. A przed chwilą sam co powiedziałeś?
No. No nic takiego nie powiedziałem, kurwa. Co ja takiego powiedziałem na tych rundkach? No i pan się głupio, kurwa, śmieje, ty.
Wiesz co? Wiesz co, ja... No ja nie będę...
Coś pierdolnie, coś kurwa gdzieś tam trzy po trzy usłyszy i chuj.
Wiesz co, no nie, no ja tutaj już nie będę się zniżał do tego poziomu, nie będę się powtarzał, bo, bo, bo... No dla mnie to jest upokarzające po prostu ten dyskurs z tobą.
No.